Cześć, z tej strony Yarpenn, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu dwarven bike. Jakiś czas temu na Instagramie dostałem cynk, że w Ostermundigen znajdują się jedne z najlepszych lodów w Szwajcarii. W związku z tym dzisiaj przy, nie, przy takiej leniwej niedzieli postanowiliśmy z Helgą, no przynajmniej ja postanowiłem, że pojedziemy, zobaczymy. Może będą lody, może będzie otwarte, ponoć od piętnastej otwarte, mamy jeszcze jakieś czterdzieści minut. Kilka kilometrów zaledwie zostało, więc się pokręcimy. No a póki co znajdujemy się nad rzeką Aare, praktycznie już w Bern. No, niedaleko Starówki. Coś wyprzedzimy. Bardzo ładna pogoda, trochę wieje, pewnie słyszycie, zobaczymy. Tutaj jest po prawej stronie taka budowla hydrotechniczna, służąca do spiętrzania wody, do kontrolowania jej poziomu. Z reguły tej wody jest niewiele, ale teraz w lecie, jeszcze do niedawna był śnieg w górach i ta woda jeszcze schodzi, w związku z tym te stany wody są troszeczkę większe. No a póki co jedziemy dalej i zobaczymy, co tam się nam pokaże. No, jesteśmy właśnie w starej części Berna, Starówka. No i taka ładna jest ta miejscowość. Teraz chyba trochę nam trzeba będzie pod górę podjechać. Zobaczymy.
Masz trochę jazdy ter- terenowej po kostce. Ale będzie telepało na tym. Tu gdzieś był most chyba, nie? Kiedyś na spacerze byliśmy. Chyba tu w prawo. No, przyjeżdżamy. Korzystając z okazji, że jesteśmy na Beren, Bärengraben, tak? Na Bärengraben odwiedzamy misie. Takie misie są. E, korzystając z tego, że mamy jeszcze kilka minut, jechaliśmy do Rosengarten, skąd jest bardzo fajny widok na panoramę miasta Bern. Bo w dzisiejszym odcinku jedziemy na lody, tak? Nie muszą być lody, żeby nie było. Pokaż swoje.
Na tle tego pięknego czerwonego samochodu.
Aha. A, tu jeszcze tramwaj. Ty patrz, jak to fajnie <clears throat> zintegrowane jest wszystko, nie? Tramwaj, przechodzisz na prawą stronę i masz od razu pociąg.
Fajną drogę wybrałem, co? No, chociaż raz to ja wyprzedziłem rowerzystę na rowerze elektrycznym, a nie tylko ciągle w drugą stronę. A pewnie miała wyładowaną baterię.
No, objeżdżamy właśnie lotnisko. Mi strasznie łzawi jedno oko, praktycznie na jedno oko nic nie widzę. No i nasza przejażdżka dobiega końca. Mamy dwadzieścia dziewięć kilometrów. Do domu będzie jakieś trzydzieści pięć. Przyjemnie. Trochę spinaczki było, pewnie wyjdzie z jakieś czterysta metrów do góry, tak podejrzewam. Może ciut więcej. Jeżeli podobała Wam się ta przejażdżka, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!